W ostatnim tygodniu maja odbyły się drugie amatorskie zawody konne w skokach przez przeszkody Ruchocki Młyn dziewięćdziesiąt dziewięć. Zawody odbyły się dzięki inicjatywie państwa Jolanty i Andrzeja Miśkowiczów.
Młyn dziewięćdziesiąt dziewięć uważam za otwarte.
Drugie amatorskie zawody konne swoją obecnością zaszczycili przedstawiciele władz powiatu i miasta, wojewoda lubuski Wojciech Woropaj oraz przedstawiciele Wielkopolskiego Związku Hodowców Koni.
Życzę.
Oficjalnego otwarcia zawodów dokonał wicestarosta Krzysztof Piasek. W zmaganiach wzięło udział dwanaście ośrodków jeździeckich z terenu całej Wielkopolski, to znaczy startowało sześćdziesięciu czterech jeźdźców, a zgłoszono pięćdziesiąt jeden koni. W klasie L O dla najmłodszych wiekowo, wysokość przeszkód pięćdziesiąt centymetrów, zwyciężyła pani Małuszek na koniu Laguna, pani Gajewska na koniu Hidalgo, pani Pierszalska na koniu Kwarenda oraz pan Miśkowicz na koniu Kanada. Nagrody w tej konkurencji zasponsorował pan Leszek Maruszewski. Oczywiście były to książki o tematyce jeździeckiej. W klasie L L, wysokość przeszkód osiemdziesiąt centymetrów, o Puchar Cechu Rzemiosł Różnych w Wolsztynie wzięło udział osiemnastu zawodników. Bezbłędnie trasę pokonali pani Pierszalska na koniu Doran, pani Małuszek na koniu Laguna oraz pan Miśkowicz na koniu Kanada. W klasie L, wysokość przeszkód sto centymetrów, o Puchar Prezesa Koła Powiatowego Z H K startowało dwudziestu zawodników. Pierwsze miejsce pan Skorupiński na koniu Herwana, drugie miejsce pan Dyrga na koniu Prym, trzecie miejsce pan Piotrowski na koniu Karina. W klasie P wysokość przeszkód sto dziesięć centymetrów o Puchar Starosty Wolsztyńskiego wzięło udział piętnastu zawodników. Pierwsze miejsce zajął pan Sołtysiak na koniu Lepton, drugie miejsce pani Niestrawska na koniu Donek, trzecie pan Józefowski na koniu Seczuan. Na koniec zostawiono konkurs najbardziej widowiskowy – Koń, samochód. Pod tą nazwą kryje się specyfika przeszkód, gdyż zawodnik musiał pokonać trasę na trzy sposoby: samochodem, konno bez siodła i na piechotę. Pierwsze miejsce zajął pan Chudziński na koniu Anda, drugie miejsce pan Olejniczak na koniu Laguna, trzecie pan Głażewski na koniu Narkoza oraz czwarte pani Sokołowska na koniu Czujka. Organizatorzy zaprosili wszystkich uczestników na przyszłoroczne zawody w dwutysięcznym roku.